Hejka kochani, wiem, że jeszcze nikogo nie ma na live'iku. Czekajcie, tam wam na lampę. Kurczę, czekajcie, kamerkę. Będziemy grali w Dress to Impress, ale słuchajcie, jak ktoś tam nie da znajomych, to piszcie swój nick. Albo po prostu do mnie dołączcie, więc napiszcie też, czy mnie słychać, czy nie. <clears throat> No więc co? Wybierz okno lub ekran transmisji, czy udostępnić. Czekajcie. Transmisję na żywo. Ja chcę udostępnić RBX-a. <clears throat> Jak chcę zrobić? Ej, wait, bo zapomniałam. Dobra. O, Roblox, dobra. Udostępniam. Teraz była kategoria Hardcore Punk. Zajęłam trzecie miejsce, więc good, good. I ej, wszyscy mają specjalistę materice. Ja miałam 12 gwiazdek. Znaczy zarobiłam chyba, nie? Bo ja jakby zawsze nie wiem, co to znaczy te gwiazdki. Właśnie zawsze się zastanawiam jakby, czy one oznaczają, ile dostałeś gwiazdek, czy ile masz gwiazdek. No, więc no. Hopa. Pewnie nie zdobędę. O, nie zdobędę, dobra. Nie opłaca mi się już tam chyba iść. Wait, bo włączę sobie na telefonie ten, żebym mogła widzieć, czy piszecie, czy nie. No, więc no. Dobra, jestem. Już sobie włączam wait. Gramy w DTI, nick ziemniak, ziemniak, ziemniakowy. Ziemniak! Dobra. Widow. Co to znaczy widow? Oj, sorki. DTI. Aż zobaczę, co to znaczy. Widow. Czarny. Dobra, czarny. Okej, już wiem. No już wiem. Wiem, wiem, wiem. Nie wiem, ale wiem. Dobra, widow. Aż zobaczę. Dark elegant looks with those a black lace. Dobra. Czyli czarny, elegancki outfit. Więc no, spoko. <clears throat> Teraz tak, tutaj założę sobie chyba tą twarz. Nie jestem pewna, ale tak. Bo to jest moja ulubiona twarz. Mam jeszcze kilka sekund, więc no. Na włosy. Nie wiem, co założę. Nie mam pomysłu. Pasowałoby szczerze mówiąc tak. I tu by było czarne to i brązowe. Tak, brązowe, takie jasny brąz. Nie, tutaj. Jasny, a tu brązowy. No i pasi, a tu czarny. No i pasi. Dobra. <clears throat> Możemy iść. Dobra. Teraz tak. Obstawiam, że założę sobie, czekajcie. Tutaj wejdę sobie tu z kodów i wezmę. Co miałam wziąć? To.
Na ramieniu chciałam. Okej. Ale jednak to. Dobra, mamy. <clears throat> Teraz tak. Ładnie się ubrała. Ej, jak ona to? Dobra, nie będę zgapiać. Na pewno wezmę mój ulubiony sweterek, bo myślę, że będzie tutaj pasował w 100%. A z tego jednak zrezygnuję. Jak mówię za cicho, to powiedzcie, bo I'm sorry. Wiem, że nadal nikogo nie ma, bo jest też czwartek. A w czwartek dzieci, wiecie, jeszcze są w szkołach itd., itd. Niski. Ja chciałam to wysoko mieć dosyć, więc zakładam sobie to tak. <clears throat> Sukienkę myślę, że... Sorry, ale skupię skrzydło. Albo nie, ja będę tą wiedźmą. Walk. Popatrz na mój dance, na mój walk. Dobra, usiądź z przodu, to jest mega ładne. Spoko, fajnie, luz. Dobra. Nie, ta bluza mi tu nie będzie pasować, chociaż będzie. Skrzydła założę. Sorry, skupiła, I'm sorry, ale te skrzydła, no o kurde, nie to założyłam, ale okej. Większe mają być, dobra. Sukienkę mogę jeszcze dołożyć z tego zestawu. I buty chciałam założyć te, ale kto powiedział, że nie można mieszać kolorów, więc założę sobie jeszcze ten. Nie założę tutaj klamry. Założę sobie tylko obcasy i paski. Obstawiam, że to przegram, bo nie jestem ładnie ubrana, przyznam się. Ale no. Próbować warto. Co to? Nie wiem, ale coś fajnego na pewno. Dobra, tutaj mamy te buty. Dobra. Chciałabym teraz stopy. Dobra, jest git. Co jeszcze by można było dorzucić? Sukienka to... Ja kocham dużo rzeczy. To ma być, wiecie, takie na czarno po prostu. A jak na czarno, to już obojętne. To miało było być elegancko. Kurcze! Kurczaczki. I dobrze, zamiast tego założę po prostu kaptur. No jest good. Oj, zaklinowałam się! O, dobra. Weszłam, jest ładnie chyba.
O właśnie. Przypomniała mi o miotle, którą miałam wziąć. To, dobra, mamy. Gotowa jestem. I nie mnie. Bo według mnie nie opłaca się za 129 robuxów kupować takiego czegoś. A i tak dostajesz tam 6 więcej. Rozumiałabym, jakbyś miał bez limitów wtedy w ogóle, ale no. Ona ładnie się ubrała, szczerze. Nie wiem, gdzie te włosy znaleźć. Szukałam właśnie tych włosów i nie wiem, jak znaleźć za chwilę. Obstałam, że 17 zrobię live'a. Na razie jest tylko ja, ale rozumiem. Potem to i tak będzie do <clears throat> zobaczenia, więc no, życie. Ona mega, mega ładnie, ale biała skóra, no. Czekajcie, filtrowanie czatu, najlepsze wiadomości, moderowanie czatu, wszystkie wiadomości. Ej, czekajcie, anuluj, anuluj, anuluj. Ja się nie znam, okej? Filtrowanie czatu, wszystkie wiadomości chcę mieć. Wszystkie, wszystkie, wszystkie. Gingerbread forever. Moderowanie społeczności. Czat na żywo włącz. Tryb uczestnika wszyscy. A łódź. Dobra, mamy. Opóźnienie wiadomości 10 sekund, żeby nie spamili. O, teraz ja. Dobra. Dobra. Nie mam pomysłu, jaką pozę zrobić, więc nic nie robię. Więc no. Następna. Jedziemy do 1 1 9 7 4 0 2 Lisa. Podwolejsa. <clears throat> Gdzie ona wyczaiła tą sukienkę? A, to jest kodów, jest okej.
Mochi 1191. <clears throat> Jest spoko, ale ta sama grzywka boli. Naprawdę boli mnie. Bo to jest sama grzywka, nie? <clears throat> No tak, to boli mnie bardzo. <laughs> Co napisała? Dobra, ile jeszcze? Ja nienawidzę, jak się ocenia. To jest najnudniejsze, co może być. Dobra, czekamy i chyba teraz, nie? No. Kto wygrał? Aha. Mówiłam sobie, myślę, że ona wygra. Mówiłam. Mówiłam, a ja mam które? Czwarte, jest źle. Wolałabym mieć lepsze, ale no. Według mnie do szóstego miejsca są spoko. Potem jak już masz po szóstym, też jest spoczko, ale nie tak dobrze jak no do szóstego po prostu, no nie? Ja wolę jakieś trudniejsze obby, bo ja już nie umiem przechodzić, a tych trudniejszych ludzie nie przechodzą. Więc wtedy ja już idę, dobra? Bo ja ogólnie chcę sobie kupić cały ten magicznej dziewczyny. Mam już 4 rzeczy, tylko te włosy na pewno? Nie. Te włosy na pewno. Co ja klikam? Dobra. <clears throat> Te włosy na pewno. Chciałam. Tą sukienkę. Go też chcę. Aha, rozumiem, dobra. Czekajcie. Instagram model. Instagramowa modelka. Dobra. Uwisłam w obby. Znaczy w lobby. <clears throat> Sorry, że mam kaszel, ale mam. <laughs> Instagramowa modelka. Co ma instagramowa modelka? Szukam tych takich włosów popularnych. O, to są te. Dobra. Dobra, no i jest good. No, dobra. Okej. <clears throat> Na pewno ugi sobie założę, bo ugi są mega modne, a teraz mamy zimę, nie? Ugi.
Czapka, jak będzie ładnie wyglądała, to ta czapeczka. Jest good. Teraz myślałam nad telefonem, ale nie. Myślałam nad kurtką, ale obstałam, że nie. <laughs> Tylko wezmę bluzę na szaro. Do tego sukienka biała albo czarna, czarna. <clears throat> No i jest good. Good, good. Zamiast może tej czapki, bo ona taka brzydka, dam te okularki. I gwiazdka, gwiazdka, gwiazdka. Dobra, mamy. Kolczyki. Albo założę ten sweterek. Ten sweterek. Witajcie, bagi. Pofarbuję go na taki kolor. Ej, trzy ludzie. Siema ludzie. Trzy ludzie, co ja gadam? Trzy osoby. Założę do tego to. Nie wiem tylko na jaki kolor chcę to przefarbować. Czarny czy biały? Pomóżcie. Są osoby, to piszcie. Czarny czy biały kolor tej koszulki. Ja zupełnie nie mam pomysłu. Dobra, nikt mi odpisuje. To założę biały. Albo taki. Tak, taki, dobra, będzie git. Myślę, że na spodnie... O, to się... Regatka dołączyła. Regatka 2-2. Nie znam się na matmie. Ale za to ściąga. A tu moja zwrotka. A no, przepraszam, zapomniałam. Dobra, do tego ta bluza. <clears throat> Trochę to dziwnie wygląda, no. I obstawiam, że teraz stopy. No i jest git. Ej, trzy osoby są, przedstawiać mi się, bo mnie zawsze interesuje, kto jest na live. Dobra, co teraz? Telefon? Telefon, o kurczę. Ej, jakby ja zapomniałam, jaka jest kategoria. Napisałam Tosi jestem, Regacy, Tosi, myli mi się. Dobra, czyli już wiemy, że jedna osoba to Tosia, a ta druga to pewnie mój tata, którego niechcący zablokowałam. <laughs> Dobra. W takim razie. Słuchaj. Włosy zostawiam. Włosy zostawiam na pewno. Pazy. Pazy bym chciała zostawić. Na większe. O. Dobra, jest. Czapka. Może czapka? Nie, czapka brzydka. Oczki? Nie. Nie, nie, nie. O nie, nie.